Kiedy opuściłem szpital, ogarnął mnie głęboki smutek. To nie był tylko ból czy strach, ale także dlatego, że to miejsce miało niezwykłe piękno. Nikt nie rozumiał, gdy mówiłem, że chciałbym tam zostać. Ale to prawda. Poszedłem tam. Opuszczając to ciało, zostawiłem wszystko za sobą i wróciłem do domu, a kiedy mnie przywrócili, byłem wyraźnie załamany. Słowa nie wystarczą, by opisać to, co tam czułem, w szczególności miłość. To naprawdę coś innego niż miłość, o której zwykle mówimy. To coś, czego nie da się ująć żadnym słowem. To tak jakby wszystko, absolutnie wszystko, było zbudowane z czystej miłości. A gdy wróciłem, nie byłem już tym samym człowiekiem. Mój umysł nie funkcjonował tak jak przedtem. Doświadczałem życia w nowy sposób, widząc je innymi oczami. I w tym momencie zrozumiałem, moim zadaniem stało się dzielenie się tym, co przeżyłem. To jest moja rola dziś. Cześć, jestem Bryan Jordan, pochodzę ze Slidell w Luizjanie. Mój tata pracował jako kierowca ciężarówki i miał potężną, 18-kołową ciężarówkę. Głównie przewoził żwir, a ja od najmłodszych lat pomagałem mu na każdym kroku. W wieku 8 czy 9 lat mój brat i ja zmienialiśmy już opony jak doświadczeni drogowcy. Kiedy tata wracał do domu, robiliśmy niby profesjonalne naprawy. W wieku 13 lat prowadziłem już ciężarówkę, a w wieku 15 lat jeździłem po drogach z ładunkiem przekraczającym 36 ton. W rzeczywistości dorastaliśmy, stając się mężczyznami, zanim jeszcze byliśmy nastolatkami. Nigdy nie byłem osobą, która chodzi na imprezy czy spędza dużo czasu z przyjaciółmi. Po prostu pracowaliśmy. Po ukończeniu szkoły średniej byłem wciąż zbyt młody, by dostać prawo jazdy na ciężarówki. Trzeba mieć 21 lat. Dlatego w wieku 19 lat wstąpiłem do wojska i trafiłem do Niemiec. Przeszedłem szkolenie spadochroniarza w Fort Benning. Spędziłem tam 3 lata, a w ostatnim roku byłem w Korei. Po 6 latach służby wróciłem dumnie do domu i znowu zacząłem pracować z tatą. On znalazł nową pracę, a ja zacząłem obsługiwać ciężkie maszyny. Naprawdę to doceniłem, wiecie?
Kopanie, przenoszenie ziemi, wiercenie otworów, potęga tych maszyn mnie zafascynowała. Od tamtej chwili nigdy nie chciałem robić czegoś innego. Moje życie kręciło się głównie wokół tego. Nawet przez 21 dni pracowałem bez przerwy, po 12 godzin dziennie, bez odpoczynku. Mój świat to była tylko praca. Jeden z projektów, nad którym pracowałem, znajdował się w Pratt w Kansas. Budowaliśmy farmę wiatrową, te wielkie wiatraki, wiecie. To była sobota, a my musieliśmy skończyć wcześniej. Wstałem, pojechałem na plac budowy i zacząłem dzień na moim ciągniku. Zrobiłem przerwę około południa. Zawsze zabierałem ze sobą kanapkę z masłem orzechowym i dżemem. To był mój szybki lunch. Zjadłem ją, a potem wróciłem do pracy. Było około 12:10, gdy poczułem dziwne uczucie, intensywne ciśnienie w okolicy szyi, które zaczęło mnie niepokoić. Pomyślałem, że to minie, ale tak się nie stało. Kontynuowałem pracę, ale ból tylko się nasilał. Wyłączyłem ciągnik i zszedłem. Ból powoli rozprzestrzenił się na moją klatkę piersiową. Poszedłem bezpośrednio porozmawiać z kierowcą cysterny i poprosiłem go, by zawiózł mnie do personelu medycznego. Gdy tam dotarłem, wszedłem i poprosiłem o Tomasa. Powiedziałem to, ponieważ wcześniej już czułem ten ból. Rok wcześniej, gdy pracowałem w Dakocie Północnej, poczułem ból w klatce piersiowej, jakbym został kopnięty przez konia podczas rozmowy z moją dziewczyną. Powiedziałem jej, boli mnie w klatce piersiowej. Ona wiedziała, że nie jestem osobą, która się skarży, więc od razu zadzwoniła na pogotowie i rozłączyła się. Gdy położyłem rękę na szyi, żeby poczuć puls, moje serce biło całkowicie nieregularnie. To było prawdziwe zamieszanie. W szpitalu powiedziano mi, że to tylko zgaga. Rok później pomyślałem, że to samo, dlatego poprosiłem o badania. Lekarz przepisał mi aspirynę i zlecił testy, mówiąc, żebym usiadł. Gdy usiadłem, zacząłem odczuwać ból w ramieniu. Wtedy zdałem sobie sprawę, że sytuacja robi się poważna. Nagle ogarnęło mnie zmęczenie i zrozumiałem, że zaraz stracę przytomność. W momencie, gdy zaczynałem upadać, szef ochrony stał tuż przede mną. Ostatnia myśl, która przebiegła mi przez głowę, brzmiała: mam nadzieję, że mnie złapie. Nie potrafiłem sobie wyobrazić, jak moja twarz uderza o ziemię, a potem wszystko stało się czarne. Nagle byłem otoczony gwiazdami. Na początku myślałem, że mdleję albo śnię.
Pomyślałem, a znów jeden z tych dziwnych snów, ale to nie przypominało snu. Byłem w ogromnej przestrzeni, przypominającej rozległą jaskinię. Ściany schodziły w dół do tego, co powinno być podłogą, ale nie było ziemi. To było jak patrzenie na nocne niebo, tylko że patrzyłem w dół i zdałem sobie sprawę, że unoszę się. Tam, gdzie powinna być podłoga, rozciągała się ścieżka z kwadratowych kamieni, która zdawała się unosić w powietrzu. Skręcając w prawo, zobaczyłem, jak ścieżka się rozwija, zakręca i znika. Patrząc w lewo, dostrzegłem ścianę w odległości około 30 metrów, na której znajdowały się ogromne drzwi ozdobione klasycznym łukiem starego zamku. Teraz, gdy wspominam o jaskini, wielu ludzi od razu wyobraża sobie piekło, ciemność, strach, a jednak nie było tam ani cienia lęku. Ani razu nie poczułem strachu przed niczym. Następnie ponownie skierowałem wzrok na drzwi i zauważyłem sylwetkę tam. To była nieruchoma postać patrząca prosto przed siebie, pogrążona w absolutnym szaleństwie i mogłem wyczuć jej obecność. Przypominała ducha, niemal przezroczystego. Mimo to nasze spojrzenia się spotkały. Powinienem był się przestraszyć, prawda? Ale zamiast tego byłem tak ciekawski jak kot. Pomyślałem, że muszę odkryć, kim jest, a w chwili, gdy ta myśl przeleciała mi przez głowę, bum! Wystartowałem jak rakieta. Poruszałem się z taką prędkością, że kontury się rozmyły. Gdy zatrzymałem się tuż przed ścianą, byłem oszołomiony, bo że ludzie nie poruszają się w ten sposób. Jak to zrobiłem? Potem zrozumiałem, że przyszedłem tu, by zrozumieć tę sylwetkę. Spojrzałem w dół i zauważyłem, że nadal powoli unosi się wzdłuż kamiennej ścieżki. Ale nie spojrzała na mnie, po prostu odeszła, aż zniknęła. Od tego momentu wszystko pogrążyło się w całkowitej ciemności, całkowitej nocy. Nie widziałem nawet własnej ręki. A potem w sercu tej pustki pojawiło się światło. Wyglądało jak latarka, która czegoś szuka, aż w końcu jej promień mnie oświetlił. Światło było tak jasne, że chociaż nie miałem ciała, instynktownie próbowałem osłonić twarz rękami, ale wtedy światło mnie otuliło. W środku straciło na intensywności i blasku, stając się łagodne. Rozejrzałem się dookoła, w górę i w dół. Wszystko wokół było zbudowane z tego uspokajającego i pocieszającego światła. Powoli przód światła zamienił się w mgłę, jak lekka zamglenie.
A ta mgła rozproszyła się, odsłaniając niebieskie niebo. W tej chwili poczułem niewyobrażalne uczucie. To było tak, jakby Bóg w całej swojej mocy mnie objął. Miłość tak głęboka, tak poruszająca, że przypominała przepływającą przeze mnie elektryczność. Ale to nie bolało. To było tak, jakby każda cząstka mojego istnienia została dotknięta. Miłość pojawiła się na zupełnie innym poziomie. Miłość, jakiej nigdy nie doświadczyłem na ziemi, potężna, intensywna i boska. Potem przed moimi oczami zaczęły się pojawiać słowa. Najpierw przebaczenie, potem miłość, a na końcu pokój. Kiedy przeczytałem pokój, znów zostałem otulony światłem, które otwierało się przede mną. Przechodząc przez nie, doświadczyłem dziwnego uczucia. Bryan, którego znałem, zostawał gdzieś za mną. Jednak wcale mi to nie przeszkadzało. To było tak, jakby moja dusza miała świadomość wszystkiego, co miało się wydarzyć. Żadnych negatywnych myśli, żadnych wątpliwości, żadnego strachu. To było tak, jakby mój umysł był czysty, przejrzysty jak wiatr wiejący prosto w moją stronę. Tam, w tym świetle, nie miałem żadnych zmartwień. Wszystko wydawało się możliwe. Czułem się tak dobrze, tak lekko. Miałem wrażenie, że mogę osiągnąć wszystko, w co uwierzyłem. Zacząłem unosić się po niebie, aż znalazłem się blisko majestatycznych sosen. Wiecie, takich choinek o cienkich igłach, prawda? Udało mi się dostrzec każdą z nich, żadna mi nie umknęła. To było, jakby moje oczy zmieniły się w superkamery. Potem zjeżdżałem między drzewami i obserwowałem korzenie wnikające w ziemię, aż moje ciało obróciło się i zacząłem unosić się na plecach. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że stoję na krawędzi klifu przypominającego te na kalifornijskim wybrzeżu, opadającego prosto ku oceanowi. Pochyliłem się nad krawędzią i spojrzałem w dół. Ujrzałem ogród. Ale nie był to zwykły ogród. Kwiaty były gigantyczne wielkości stołu jadalnego, pełne życia i tętniące energią. Jakby mnie obserwowały, choć brakowało tam obecności Boga. Czułem, że cała ich uwaga jest zwrócona na mnie, a jeśli chciałem zobaczyć kwiat z bliska, wystarczyło o tym pomyśleć. I wtedy to się działo. Skupiłem się mentalnie, powoli przesuwałem się w bok otoczony miłością. To, co emanuje z tych kwiatów, to właśnie ta energia. Były żywe, a ja tutaj widzę cię.
Nagle zniknęły tak gwałtownie, że w powietrzu pozostał ich ślad, a ja wciąż patrzyłem, aż ostatnia kreska uleciała. Wszystko nagle zniknęło. Otworzyłem oczy. Moja ratowniczka była nade mną, wykonując masaż serca. Spojrzałem na nią i powiedziałem „cześć”. Patrzyła na mnie, jakby zobaczyła ducha. Jej oczy były szeroko otwarte. Co się dzieje? Zapytałem. Odpowiedziała: Bryan, twoje serce przestało bić. Umarłeś. Byłem w szoku. Ile czasu byłem nieprzytomny? Zapytałem. Odpowiedziała: 4 do 5 minut. 5 minut? Jak to możliwe? Czułem, że doświadczyłem tego wszystkiego, nieba, jaskini, ogrodu, świateł, przez co najmniej godzinę. A w rzeczywistości minęło tylko 5 minut. Szczerze mówiąc, kiedy mi to powiedziała, nie mogłem w to uwierzyć. Patrząc na siebie, zauważyłem, że moja koszula była podrwana, elektrody były przyklejone do mojej klatki piersiowej, a obok leżało urządzenie wydające dźwięk. Wtedy rzeczywistość zaczęła do mnie docierać. Z trudem powiedziałem tylko: wyprowadźcie mnie stąd. Podnieśli mnie, ale moja ręka paliła. Zacząłem mocno się pocić, jakbym był całkowicie przemocony. Moi koledzy, moi przełożeni, wszyscy tam byli, podpierając się o mnie. Ściana patrzyła na mnie, nie wiedząc, co robić. Ja, spocony, pragnący znowu zasnąć, jakby moje ciało chciało się poddać. Ale za każdym razem, gdy na nich patrzyłem, odwracali wzrok. To było tak, jakby nie mogli się z tym pogodzić, widząc kogoś żywego, na progu śmierci. Wtedy ktoś wspomniał o helikopterze. Słysząc to, zażartowałem. O nie, teraz będę musiał spędzić resztę życia walcząc z tym rachunkiem. Udało mi się wywołać u nich uśmiech, a szczerze mówiąc, widziałem już tak wiele z drugiej strony, że strach dawno minął. Oni byli zaniepokojeni, ale ja nie. To ja zacząłem żartować, żeby rozluźnić atmosferę. Karetka przyjechała, ale najbliższy szpital znajdował się ponad 120 kilometrów stąd. Zabrano mnie na pokład i podłączono do urządzeń medycznych. Potem znowu straciłem przytomność. Tym razem jednak wyszedłem z własnego ciała ponownie i kiedy mówię, że wyszedłem, to dosłownie tak było. Stałem obok swojego ciała, obserwowałem je i nie poznawałem. Moja twarz była odwrócona na bok, oczy zamknięte, a ja patrzyłem na tę scenę, nie rozumiejąc.
To nie byłem naprawdę ja. Kontemplowałem swoje ciało jak zwykły przedmiot, coś bezbronnego. Przy pierwszym wyjściu straciłem z nim kontakt. Tak więc drugie doświadczenie zaczęło się z tym samym uczuciem, a wtedy odkryłem nowy krajobraz wypełniony kwiatami, mnóstwem kwiatów. Ale to nie był zwykły ogród, to był ogromny krąg z różnymi aranżacjami kwiatów, ułożonymi według koloru, kształtu, rodzaju. I nagle zrozumiałem, bez nikogo, kto by mi to wyjaśnił, wiedziałem, co to znaczy. Te kwiaty to my, ludzie. Każda grupa symbolizowała jedną etniczność, czarną, białą, azjatycką. Każda z własnymi barwami, korzeniami, unikalnymi cechami, a mimo to wszyscy razem w tym samym kręgu. Zjednoczeni jako całość. To mnie głęboko poruszyło, bo mimo naszych różnic wszyscy jesteśmy integralną częścią tej samej całości. I to ironiczne, prawda? Tutaj, na tym świecie walczymy, dzielimy się, oceniamy, ale tam, gdzie wszystko ma sens, nikt nie jest wykluczony z kręgu. Wykluczenie nie istnieje. Potem znów znalazłem się w przestrzeni, tym razem przed niebieską planetą. Niebieski był tak głęboki i jasny, że nie przypominał niczego stąd. To było, jakby kolory były 1000 razy intensywniejsze, żywsze. Ten niebieski kolor miał w sobie coś hipnotyzującego. Przeżyłem też inne ulotne wizje, szybko przemijające sceny, ale nie pamiętam ich dokładnie. Wszystko działo się bardzo szybko, z taką intensywnością, że był to wir obrazów. Aż nagle wróciłem do swojego ciała w karetce. Gdy otworzyłem oczy, zgromadzone osoby patrzyły na mnie z wyrazami zdumienia. Zapytałem, co się stało. Jedna z lekarek odpowiedziała, musieliśmy dać ci wstrząs. Niedługo potem usłyszałem dźwięk nadlatującego helikoptera. Włożyli mnie do środka i polecieliśmy w stronę Wichita w stanie Kansas. Gdy dotarliśmy do szpitala, zespół już czekał, by mnie przyjąć. Krzyczeli, to zator, to wygląda na zator. I zaczęli mnie pchać korytarzami jak w filmach. Wiecie, nad moją głową migotały światła. Wszystko działo się bardzo szybko. Bezpośrednio zaprowadzili mnie na salę operacyjną. Rozpruli to, co jeszcze zostało z moich ubrań i zaczęli mnie przygotowywać. Pamiętam, że leżałem na stole trzęsąc się z zimna, z rękami wzdłuż ciała, ale gdy otworzyłem oczy, moje ręce były uniesione nad głową. Mężczyzna stał po mojej lewej stronie, pracując obok mnie. Powiedziałem mu, cześć. On odpowiedział, cześć.
Zapytałem, czy moje ręce nie były wzdłuż ciała. Zaśmiał się i powiedział, nie poczułeś tego? Kiedy daliśmy ci wstrząs, twoje ciało niemal opuściło stół. Wtedy zapytałem, czy umrę dzisiaj? Spojrzał na mnie poważnie i odpowiedział, nie jestem tu, żeby upewnić się, że tak się nie stanie. Udało im się cię ustabilizować. Lekarz wszedł do pomieszczenia, zobaczył mnie siedzącego i szeroko otworzył oczy. Boże, w tej chwili powinieneś być już intubowany. Właśnie przeszedłeś poważny zawał serca. Twoje serce jest w rozsypce, a ty siedzisz tu i rozmawiasz, jakby nic się nie stało. Nie powinieneś nawet być w stanie mówić w tym momencie. Natychmiast przeniesiono mnie na oddział intensywnej terapii. Pielęgniarka przyszła z mnóstwem dokumentów, zaczęła je przeglądać, po czym zatrzymała się, spojrzała mi w oczy i powiedziała: Boże, masz coś, co nazywa się zawałem serca typu Viagra. Wyjaśniła, że ten rodzaj zawału daje tylko 10% szans na przeżycie, nawet w szpitalu. I jednak oto jestem, żywy. Powinienem był umrzeć tamtego dnia. Dlatego wyposażono mnie w kamizelkę z przenośnym defibrylatorem. Gdyby moje serce znów osłabło, urządzenie samo poda wstrząs. W tamtym czasie moje serce funkcjonowało na 30%, może 35%, podczas gdy normalny poziom to około 55%. Noszę tę kamizelkę przez 3 miesiące. Kiedy wróciłem do szpitala na kontrolę, myślałem, że to tylko rutynowe badanie, ale ledwo wyszedłem, lekarz mnie zawołał. Możesz zdjąć kamizelkę, Bryan. Twoje serce jest w doskonałym stanie. Dodał, od lat 70. Badamy ten typ zawału, a do tej pory jesteś jedynym przypadkiem, który całkowicie wrócił do pełni zdrowia. Pozostała tylko blizna na sercu po tym wstrząsie. Twoje serce teraz bije tak jak moje. Jesteś cudem. Słysząc to, zrozumiałem. Już nie byłem tym samym człowiekiem. Pokonałem swój lęk przed śmiercią. Zawsze mówię moim bliskim, nie wypłakujcie mnie i broń Boże nie róbcie nic, żeby mnie przywrócić, bo po tym, co przeszłem, chcę po prostu tam pozostać. Po wypisie ze szpitala popadłem w depresję. Nikt naprawdę nie rozumiał dlaczego, ale ja wiedziałem. Tam był mój prawdziwy dom. Zostawiłem to ciało za sobą i wróciłem do domu. Musiałem jednak wrócić. To, co wtedy czułem, jest nie do opisania.
A przede wszystkim ta miłość. Nie da się jej wyrazić ludzkimi słowami. To zupełnie inny rodzaj miłości. Dlatego szukałem innych osób, które miały podobne doświadczenia. Spędziłem cały rok czytając świadectwa bliskich doświadczeń śmierci, studiując je i nawiązując kontakty z tymi, którzy przez to przeszli. Spotkałem wielu ludzi, którzy podzielali moje uczucia. Wszystko kręci się wokół miłości. Kiedy słyszałem to z wielu źródeł, zrozumiałem, że nie zwariowałem. Zdałem sobie sprawę, że mam misję. Opowiadanie mojej historii stało się moim celem. Wróciłem, tak, ale jestem inny. Mój umysł działa teraz inaczej niż u większości ludzi. Dorastałem w bardzo rygorystycznym kościele, takim, który uczy, że bez Ducha Świętego i bez ścisłego przestrzegania każdego wersetu Biblii nie można liczyć na niebo. Jednak trzykrotnie zbliżyłem się do śmierci. Trzykrotnie. I za każdym razem nie zobaczyłem piekła. Wcale. To, co poczułem, było boskie. Czułem się zjednoczony z czymś ogromnym. A wiecie, jestem zwykłym człowiekiem. Nie byłem regularnym uczestnikiem Kościoła, ale od dzieciństwa zawsze wierzyłem w Boga. Mimo to wciąż miałem wątpliwości. Dlaczego Bóg miałby być taki okrutny? Dlaczego umieścił nas tutaj i potem narzucał tyle reguł, byśmy mogli opuścić ten świat? Nigdy to nie miało sensu. Po moim powrocie moje postrzeganie zupełnie się zmieniło. Dziś już nie oceniam nikogo na podstawie jego religii. Kiedyś również ślepo wierzyłem we wszystko, czego mnie nauczono. Jak więc mogę oceniać kogoś na podstawie przekonań ukształtowanych przez jego wychowanie? Prawda jest taka, że wielu naprawdę zaczyna rozumieć dopiero po przekroczeniu zaświatów. Ale od mojego powrotu mój sposób widzenia ludzi się zmienił. Nie widzę już twarzy, imion ani etykiet. Dostrzegam jedynie duszę. Tak właśnie widzę dzisiaj świat i przede wszystkim miłość. Nie da się tego opisać ludzkimi słowami. To inny rodzaj miłości. Dlatego zacząłem szukać ludzi podobnych do mnie. Przez cały rok czytałem historie doświadczeń pośmiertnych, studiowałem i nawiązywałem więzi z tymi, którzy przeszli przez takie przeżycia. Odkryłem wielu, którzy mówili dokładnie to samo, co ja. Wszystko kręci się wokół miłości. Gdy usłyszałem tę prawdę z tak wielu źródeł, zrozumiałem, że nie jestem szalony. Uświadomiłem sobie, że mam cel. Opowiedzieć swoją historię. To teraz moja misja. Tak, wróciłem zmieniony.
Moje myślenie już nie działa jak u większości ludzi. Wychowałem się w bardzo rygorystycznym kościele takim, który mówi, że jeśli nie masz Ducha Świętego i nie przestrzegasz każdej linijki Biblii, nigdy nie ujrzysz nieba. A jednak trzykrotnie umierałem. I w żadnej z tych chwil nie zobaczyłem piekła, ani grama. To, co czułem, było boskie. Czułem się częścią czegoś znacznie większego. A wiecie, jestem tylko zwykłym człowiekiem. Nie byłem regularnym uczestnikiem Kościoła, ale od zawsze wierzyłem w Boga. Mimo mojej wiary miałem jednak wątpliwości. Dlaczego Bóg miałby być taki surowy? Dlaczego umieszcza nas tutaj? I dlaczego narzuca tyle zasad dotyczących tego, jak opuścić ten świat? To nigdy nie miało dla mnie sensu. Po powrocie zacząłem postrzegać wszystko inaczej. Dziś nie oceniam już nikogo przez pryzmat jego religii, bo kiedyś i ja bezkrytycznie wierzyłem we wszystko, czego mnie nauczyli. Jak więc mogę oceniać kogoś za jego przekonania, które ukształtowały jego wychowanie? Prawda jest taka, że większość ludzi nie rozumie, dopóki nie doświadczy innej rzeczywistości. Po powrocie przestałem postrzegać ludzi dosłownie. Nie widziałem już twarzy, imion ani etykiet. Widziałem tylko duszę. I tak właśnie patrzę na świat dzisiaj. Każdą osobę, którą spotykam na swojej drodze, traktuję jak duszę. Kogoś, kto szuka, zmaga się, cierpi albo się uczy, tak jak ja. Od tamtej chwili moja perspektywa diametralnie się zmieniła. Dotyczy to tego, jak traktuję innych, jak słucham, jak oferuję pomoc. Teraz staram się wspierać wszystkich, których mogę, bez oczekiwania na nagrodę. Po tym, co przebyłem, zrozumiałem, że nic zwykłego naprawdę nie ma wartości. Pieniądze, status, majątek. Wszystko traci sens, gdy uświadomisz sobie, że nic z tego nie idzie za nami dalej. Kiedyś martwiłem się setkami drobnych spraw, błahymi zmartwieniami, przemijającymi problemami, które odbierały mi spokój. Teraz staram się uwolnić od tych trosk. Uczę się tego i wciąż zmagam się z wyzwaniami, ale prawda jest prosta. Pomagaj tym, którym możesz, kiedy tylko możesz. Tego właśnie Bóg od nas oczekuje. Jesteśmy tutaj, by dbać o siebie nawzajem, wspierać tych, którzy upadają, słuchać i przyjmować. A jeśli jeszcze nie odkryłeś, jak to robić, to czego szukasz w życiu? W końcu liczy się tylko jedno: ludzka życzliwość, empatia i współczucie. Reszta to tylko przejściowy etap.